Cześć, tutaj Blueberry Paul, a to jest pierwszy odcinek z cyklu Hej, może ugotujesz to? Tak jest, hej, może ugotujesz to? Jak sam tytuł wskazuje, będzie to program o gotowaniu, powiedzmy program, będą to odcinki o gotowaniu. Moi znajomi już od dawna próbują moich specjałów, <laughs> specjałów, powiedzmy przepisów, które już od pewnego czasu robię i namówili mnie, a właściwie wiele nie musieli namawiać, bowiem widzieli, jak gotuję, żeby zrobić to tutaj, tutaj na YouTubie. Tak więc dzisiaj pierwszy odcinek z tego cyklu i dzisiaj przygotuję dla Was ciasteczka owsiane. Teraz czas poznać, jakie będą składniki tych ciasteczek, tak więc spójrzmy. Do przygotowania ciasteczek owsianych będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów płatków owsianych. Do tego sto gramów masła, trzy jajka, łyżeczkę proszku do pieczenia i opakowanie cukru wanilinowego, pięćdziesiąt gramów cukru, pół szklanki mąki, rodzynki, czekoladę i żurawinę do dekoracji. Tak by wyglądały składniki. No więc co? Czas zacząć gotować. Dobrze, zaczynamy od tego, że na patelni trzeba roztopić masło. Jak już mówiłem, sto gramów tego masła. Może być zwykłe masło, może być masło, tak zwane masło klarowane. Nie ma to żadnego znaczenia. Ważne, żeby było masło. To masło trzeba roztopić. Dobrze. Kiedy masło nam się roztopi, dodajemy do niego dwieście pięćdziesiąt gramów płatków owsianych. Proszę bardzo. Olej zaczął skwierczeć, to dobrze. Właściwie nie olej, tylko masło. Trzeba te płatki przez parę minut podprażyć na tym maśle. Na wolniejszym ogniu. Tak je podprażamy, żeby nam się nie przypaliły. Naprawdę dwie trzy minuty wystarczy. Dobrze, gdy płatki nam się podprażą, wrzucamy, właściwie posypujemy te płatki cukrem. pięćdziesiąt gramów cukru. Proszę bardzo. Posypujemy cukrem.
I czekamy, aż ten cukier nam się rozpuści. Możemy oczywiście mieszać dalej, aż płatki wchłoną nam ten cukier. Dobrze, po jakichś dwóch minutach oczywiście ściągamy to, ściągamy patelnię z gazu i będziemy dodawać dalsze składniki. Płatki przesypujemy do miski. Płatki już mam przesypane. Do tego dodajemy przesianą mąkę. Tak jak już mówiłem, jest to pół szklanki mąki. Tak. Mieszamy wszystko. Do tego dodajemy łyżeczkę proszku. I dodatkowo dodajemy do tego jeszcze cukier wanilinowy. Całe opakowanie. Może też być aromat waniliowy, taki do aromatyzowania ciasta, ale lepszy może jest cukier i wanilinowy, nie waniliowy. To jest jednak znacząca różnica. Niedawno, niedawno, właściwie parę lat temu ktoś mi to wyjaśnił, że to nie jest cukier waniliowy, tylko wanilinowy, to znaczy sztuczny. A waniliowy cukier, właściwie cukier z prawdziwą wanilią, to jest inna sprawa. Wymieszane. Konsystencja jeszcze na razie jest sypka, ale zaraz przyjdą do tego jajka i wszystko nam skleją. Czas teraz rozbić jajka. Tak jak już mówiłem, trzy jajka. No i oczywiście je trzeba, je trzeba rozbełtać. Może mam za mały troszkę ten pojemniczek. No ale nic. Takie pojemniczki mi tutaj dostarczono, że w takich pojemniczkach <laughs> mam tutaj przyrządzać cokolwiek, więc dobrze. Więc dobrze, proszę bardzo, jajka rozbełtać trzeba. Dodajemy odrobinę soli. Ja o tej soli zapomniałam powiedzieć na początku. Jest tutaj postawiona solniczka, ale jakoś zapomniałem. No nic, odrobina soli. Daję ją do jajek, bowiem łatwiej się, łatwiej się wchłonie. Proszę bardzo. Tak. I wlewamy. Wlewamy nasze jajka do płatków, właściwie do całej masy, bowiem już wszystko mamy właściwie w tej naszej masie do ciastek. Więc to jest właściwie ostatni, no właściwie przedostatni Składnik. O, konsystencja już jest bardzo dobra. Konsystencja już jest idealna. Mamy taką, taki klajster, ja bym to powiedział, tak? Klajster. Do tego dodajemy, no właśnie, dodajemy jakieś bakalie. Mogą być rodzynki. Ja mam również pokrojoną, suszoną żurawinę i do tego kawałki gorzkiej czekolady, ale dodatki mogą być różne. Na przykład może być to skórka pomarańczowa, mogą to być na przykład M and M'sy, bowiem też bardzo fajnie M and M'sy zachowują się po upieczeniu i też bardzo fajne, chrupiące czekoladowe, czekoladowe cukierki. Nie wiem, co jeszcze innego można dać, ale to już zależy od inwencji mm, autora przygotowującego. Ja proponuję takie dodatki, a ktoś inny może zrobić to inaczej. Tak więc dodaję. Nie wiem, ile to będzie w gramach. Trochę rodzynek, trochę żurawiny, oczywiście pokrojonej, bo te żurawiny strasznie duże. I do tego, ja wiem, z sześć kostek czekolady gorzkiej. Może być mleczna, może być deserowa. Nadziewana raczej się do tego nie nadaje. I tak, ciasto jest gotowe. Ciasto jest gotowe. Teraz to ciasto trzeba będzie wyłożyć na blachę. Muszę przygotować papier i blachę. I zaraz wracam i będę wykładać. Trochę posprzątałam mój stół, zostało tylko ciasto i została, i została, <laughs> i została blaszka. Więc tak, jaki jest pomysł na wykładanie tych ciastek? Łyżką. Tak chyba będzie najłatwiej. Kładziemy po łyżce, takiej dość sporej łyżce, na blaszkę. Przyciskając trochę, żeby się to uleżyło. Uleżało, tak się chyba poprawnie mówi. Tak, proszę bardzo. I tak jedno po drugim. Dobrze, po chwili wracam. Ciasteczka już są na blaszce. Proszę bardzo, wyszło ich. Mamy trzy rzędy po cztery, no jedno takie mniejsze, czyli około dwunastu sztuk z tych dwustu pięćdziesięciu gramów wychodzi tych ciasteczek. Czyli też tyle sztuk by wychodziło. Oczywiście wersję można podwoić oczywiście i zrobić z półkilowej paczki płatków. No i oczywiście wszystkiego odpowiednio więcej, wtedy wyjdzie więcej tych ciasteczek, ale jak dla mnie wystarczy dwanaście sztuk, dla mnie i dla moich znajomych, na jeden raz dwanaście, jak, jak najbardziej wystarczy. Dobrze, teraz o czasie pieczenia i o temperaturze pieczenia warto byłoby powiedzieć. Tak więc tak, ciasteczka pieczemy przez piętnaście minut w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni. Temperatura już jest, więc ciasteczka wkładamy. Ciasteczka włożone teraz piętnaście minut.
Ok, piętnaście minut już minęło, ciastka już mam wyjęte, już leżą na stole i stygną. Tak oto wyglądają nasze ciastka. Tak wyglądają nasze ciasteczka. One są jeszcze bardzo gorące, bowiem minutkę temu je wyjąłem. No tak więc tak wyglądają nasze ciasteczka. Ciasteczka owsiane z rodzynkami, żurawiną i gorzką czekoladą. Mogą być w czym innym, jeżeli ktoś woli. To by było, to by było na tyle ciasteczek owsianych. Pełny przepis tuż po zakończeniu tego odcinka pojawi się na Facebooku wraz ze zdjęciem tych oto ciasteczek. A tymczasem dziękuję bardzo. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu we wtorek. Będziemy spotykać się we wtorki. W międzyczasie oczywiście w poniedziałek Teletygodnik. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, może ugotujesz to?